Witamy Państwa na kanale Łosice Info. W dzisiejszym odcinku spotkamy się z uczestnikami konferencji Dialog Pokoleń. Tematem konferencji jest przede wszystkim ochrona języka tutaj regionalnego. Dodatkowo uczestnicy konferencji podzielą się z nami swoimi doznaniami, wrażeniami na temat Łosic i łosiczan. Także zapraszamy do oglądania, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i posłuchajcie, co myślą o nas ludzie z Polski. Znajdujemy się w Łosickim Domu Kultury, gdzie odbywa się, tak jak tutaj Państwo możecie zobaczyć, konferencja naukowa Dialog Pokoleń. I przed mikrofonem mamy jedną z uczestniczek konferencji. Dzień dobry.
Dzień dobry, Agata Mosiej, Sokołów Podlaski.
I tak, pani przyjechała wczoraj, czy jest pani od samego początku na konferencji?
Przyjechaliśmy we środę. Razem ze mną jest grupa uczniów z pierwszego liceum w Sokołowie Podlaskim. W Dialogu Pokoleń uczestniczymy już po raz piąty.
Tak, no Dialog Pokoleń po raz pierwszy zawitał do Łosic i też moje pytanie, jak podobają się pani Łosice i z czym się ewentualnie kojarzyły przed przyjazdem, no bo Sokołów jest niedaleko Łosic, więc gdzieś się te nasze szlaki mogły ścierać, ale właśnie takie pytanie, jak podobają się Łosice i jakie były wrażenia jak do tej pory odnośnie samej konferencji?
Więc tak, Łosice okazały się być bardzo gościnne dla wszystkich uczestników tej konferencji. Dla nas, pochodzących z Sokołowa Podlaskiego, to również bardzo przyjemne miasto. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, choć to rzeczywiście, jak pan powiedział, bardzo blisko od Sokołowa Podlaskiego. Łosice kojarzą nam się, jadąc tutaj, kojarzyliśmy bardziej może nie tyle Łosice, ile Stefana Żeromskiego i Niemojki, bo wiemy, że Stefan Żeromski chadzał tymi drogami, być może też chadzał po Łosicach. Również wiemy doskonale, że Łosice też tutaj mają związek z marszałkiem Piłsudskim, o czym też się dowiedzieliśmy przed przyjazdem. Same Łosice to przemili, przesympatyczni, uśmiechnięci ludzie, wszyscy tutaj, którzy nas goszczą, którzy opowiadali nam o tym mieście, którzy użyczają nam swojej gościnności, zarówno w bursie ośrodka szkolno-wychowawczego, jak tutaj w Łosickim Domu Kultury są uśmiechnięci, przesympatyczni. Miasto jest rzeczywiście urocze, czyste, miłe, dookoła dużo zieleni, jak na takie małe miasteczko. To bardzo nas zachwyca, że nie czuć tutaj takiego skwaru, upału dużego miasta, tylko przyjemną zieleń i odpoczynek dla oczu, no i uśmiechniętych, gościnnych mieszkańców.
Dziękuję bardzo za miłe słowo o Łosicach i Łosiczanach. I teraz też zapytam, jak odbiera Pani konferencję? No bo tak jak Pani powiedziała, bierzecie udział po raz piąty. Jest też szkoła z Grajewa, z tego co pamiętam. No niestety dziewczyny na razie boją się <laughs> przyjść przed kamerę. A jak Pani ocenia samą konferencję? Od strony też przygotowania merytorycznego, jak i od strony takiej typowo technicznej?
Jeśli chodzi o konferencję, to już sam program wskazywał na to, że to jest bardzo bogate wydarzenie w różnego rodzaju atrakcje. Przecież spotykamy się tutaj przede wszystkim po to, żeby poznawać tę historię, tradycję tej ziemi najbliższej, lokalnej, żeby mówić sobie o tym, jak pięknie język może opisywać świat, może opisywać miejsce, w którym żyjemy. Mieliśmy okazję wysłuchać kilku wykładów, kilkunastu, nawet każdy z nich związany był z językiem, z tym, jak język opisuje pięknie świat. Cały ten program jest tutaj bardzo rzeczywiście bogaty. Przed nami jeszcze spotkanie z seniorami z Łosic i z okolic Łosic, które myślę też pewnie pięknie nam opowiedzą o tym, co tutaj jest ciekawego, jak ta historia Łosic wyglądała. Program, myślę, jest tak skonstruowany i podzielony, żeby zarówno osoby ze środowiska naukowego, jak i młodzież szkolna znaleźli coś dla siebie. Myślę, że tutaj się przede wszystkim przyjechaliśmy po to, żeby wymieniać doświadczeniami, tym, co my jako nauczyciele robimy z młodzieżą, jak tę wiedzę mogą wykorzystać naukowcy z ośrodków akademickich. Przede wszystkim, żeby rozmawiać, rozmawiać i rozmawiać, żeby łączyć. Łosice pięknie nas tutaj połączyły, bo przecież jest nie tylko Sokołów, ale Lublin, Warszawa, Łódź, Poznań. Także widzimy i Łosice tak w nas pozostaną jako to miasto, które łączy.
Panie też przyjechały z Sokołowa.
Tak, jesteśmy z Sokołowa Podlaskiego, z Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie.
No i moje pierwsze pytanie. Czy była już Pani w Łosicach? Czy jest to pierwszy raz?
Nie, jest to mój pierwszy raz i bardzo dobrze się bawię. Wykłady są bardzo ciekawie i ludzie bardzo dobrze ze sobą zintegrowani.
A jak się samo miasto podoba? Była okazja obejrzeć Łosice?
Takie najbliższe okolice właśnie koło tego internatu i tego ośrodka kultury. Tak. Zdążyłyśmy pójść na plac zabaw i zwiedzić sklep z zabawkami. <laughs>
<laughs> No to w sobie dużo, czyli jakieś pamiątki można kupić było.
Tak. Oczywiście, tak.
A jak sam odbiór konferencji? Bo jak rozmawialiśmy już z waszą opiekunką, która przyjechała, wasza szkoła bierze udział po raz piąty w udział w tego typu konferencji. I czy wasze oczekiwania odnośnie zarówno merytoryki, jak i strony technicznej zostały spełnione?
Powiem panu tak. Oczekiwań nie miałam żadnych, tak naprawdę, bo ja nawet nie wiedziałam, czego się spodziewać.
Ale myślę, że nasza szkoła nie bez powodu jest tutaj piąty raz. Wszyscy bardzo dobrze się bawią na pewno. I to widać.
O, no to już dużo.
<laughs> I na pewno wykłady są bardzo ciekawe, bardzo angażujące i no, można się bardzo dużo nauczyć.
A teraz moje takie pytanie jeszcze troszeczkę inne niż do pani Agaty, z którą wcześniej rozmawialiśmy. Z czym będą się pani kojarzyły Łosice, jak już pani wróci do domu?
Cóż, na pewno z tymi wykładami, już tego raczej skojarzenia się nie pozbędę raczej na pewno. Właśnie z tym dyktandem i opisem tej przyrody, z bardzo dobrymi, pozytywnymi, fajnymi ludźmi. No.
No, na razie tyle.
Na razie tyle.
<laughs> Może coś jeszcze...
Drugi dzień, jeszcze jest czas.
No właśnie, to jest drugi dzień.
Mi bardzo spodobała się religijna strona, bo bardzo ładne te zabytki religijne, kościoły. Na przykład naprzeciwko nas nawet teraz jest bardzo piękny kościół, naprawdę świetny.
Będziemy bardziej zwiedzać na pewno całe tereny i będziemy mogli powiedzieć więcej.
No właśnie, czyli my za wcześnie przyszliśmy do was <laughs> robić materiał.
Zdecydowanie. Jest to nasz drugi dzień w Łosicach, więc jeszcze troszeczkę czasu i powiemy coś mądrzejszego.
No dobrze, postaramy się jeszcze może jutro przybyć, żeby coś mądrzejszego <laughs> usłyszeć, chociaż i tak jest super. A jak pani odczucie odnośnie Łosic i konferencji?
Bardzo mi się podoba, naprawdę jest tak świetnie. Jakbym jeszcze miałaby wybór, czy przyjechać, czy nie, no to by przyjechała na 100%. No naprawdę. Ja jako obcokrajowiec rozumiem wszystko i naprawdę jest tak świetnie. No mówię, bardzo ładnie, mi się podoba.
No i teraz jestem w wyjątkowym gronie osób, które sprawiły, że w Łosicach odbywa się konferencja naukowa, Dialog Pokoleń. Jak to u nas mówią na Podlasiu, spiritus movens całego przedsięwzięcia. Trzy najważniejsze osoby, które sprawiły, że w Łosicach, no Łosice mogły się stać stolicą języka polskiego. Także pani profesor, proszę może na wstępie powiedzieć kilka słów o samej konferencji.
Dzień dobry Państwu. Konferencja odbywa się w ramach takiego projektu Dialog Pokoleń, realizowanego od 10 lat przez Towarzystwo Kultury Języka i Fundację Języka Polskiego i polega właściwie na tym, że ocalamy od zapomnienia resztki gwary, które zachowały się na terenie Mazowsza, Podlasia i Suwalszczyzny. Ocalamy od zapomnienia także dawne zwyczaje, dawne wspomnienia, wspomnienia dawnych czasów. No jednym słowem staramy się zbliżyć przeszłość do teraźniejszości, a teraźniejszość do przeszłości. Projekt jest realizowany przez nauczycieli, uczniów, studentów, przez językoznawców, regionalistów i kulturoznawców z różnych Ośrodków Naukowych Polski i po raz pierwszy trafił do Łosic. Jesteśmy w Łosicach na zaproszenie pana profesora Zygmunta Gałeckiego, no, naszego kolegi z Uniwersytetu Warszawskiego, który w zeszłym roku po raz pierwszy dołączył do naszego grona realizującego projekt. Byliśmy wtedy w Suwałkach i powiedział, w Łosicach też jest co ocalać. A więc przyjechaliśmy.
I jak podobają się Łosice? Bo pani profesor jest pierwszy raz w naszym mieście. Jakie wrażenia?
Aż wstyd przyznać, ale pierwszy raz jestem w tym mieście i rzeczywiście wrażenia no, wyjątkowe. Gościnność, uśmiech na ustach mieszkańców, uczynność. Bardzo wiele osób pomaga nam w realizacji tych trudnych przedsięwzięć. Uczniowie chętni do rozmawiania z babciami, z dziadkami i pytania o dawne słowa, o dawne zwyczaje. Babcie wyciągają dawne stroje, ręczniki, obrusy, pokazują, jak się haftowało, jak się przędło len. No a wszyscy są z tego zadowoleni. Także bardzo rzadko zdarza się tak, żebyśmy byli przyjmowani no, z otwartymi rękoma wszędzie i przez najstarsze pokolenie, i przez najmłodsze. Także to jest wrażenie pierwsze. No a kolejne wrażenie, no byłam trochę zaskoczona, kiedy przyjechaliśmy tutaj pociągiem do stacji Niemojki i okazało się, że do Łosic nie da się dojechać. Łosice oddzielone od świata. No dobrze, dzwonimy po taksówkę. Nie, nie, nie ma taksówek. I to jest właśnie coś, co w Łosicach jest niepowtarzalne, wspaniałe. Są Państwo niby oddzieleni od świata, a właściwie tworzą Państwo cały świat.
Tak, no i jeszcze o nas się swego czasu mówiło, że my jesteśmy takim w centrum Trójkąta Bermudzkiego.
Coś podobnego.
Tak, no może tutaj pan profesor trochę bardziej to wytłumaczy. Natomiast my mieszkamy tak, 120 km od Warszawy, 120 km od Lublina i 120 km od Białegostoku. I tak centralnie ten powiat jest na pograniczu trzech województw i gdzie by nas tak naprawdę nie przydzielono, to byśmy mieli tę samą odległość do stolicy województwa. I na początku lat 2000 śmiano się, że to takie centrum Trójkąta Bermudzkiego, bo gdzie się nie obrócisz, to masz tą samą odległość.
No właśnie, to ciekawe. Pozwoli pan redaktor, że teraz ja zadam pytanie. Jak się Państwo czują w tym trójkącie?
Znaczy powiem tak, ja jestem rodowitym łosiczaninem, w Łosicach się urodziłem, w Łosicach mieszkam, mimo że pracowałem już w kilku różnych miastach, to ciągnie tutaj. Tutaj jest Taki spokój. Tutaj nie ma tego pędu za życiem. Pamiętam, w Warszawie pracowałem, to wszyscy chcieli się wbić do tej 753 bodajże, albo 709, bo trzeba do tego autobusu, bo trzeba do pracy. Tu życie płynie wolniej. Mimo że jest...
Nie ma 703, nie ma 759.
Tak. Nie, no i nie ma żadnej taksówki. <laughs> Całe miasto przechodzimy na piechotę w kilkadziesiąt minut tak naprawdę. I tutaj plusem, może plusem i minusem też tego miasta jest, że my się wszyscy znamy. I tutaj każdy z każdym jak przechodzi, to zaraz jest cześć, co u ciebie. Każdy każdego z nas, z sobą wszyscy mają kontakt, chociażby te takie machnięcie ręką, to czego no już chociażby w Siedlcach nie ma, bo miasto dużo większe, no dużo, w stosunku do Warszawy małe, w stosunku do Łosic bardzo duże. Ale powiem szczerze, nie zamieniłbym tego miasta na żadne inne.
Z całą pewnością. My też czujemy się tutaj bardzo dobrze, bo traktowani jesteśmy, jakbyśmy byli stąd. Ludzie pytają nas, jak dojść do jakiegoś miejsca, <laughs> proszą nas, żeby podwieźć, jakbyśmy byli sąsiadami. Także już właściwie czujemy się mieszkańcami Łosic, a niestety jutro wyjeżdżamy.
Znaczy my zapraszamy częściej, także teraz może pana profesora podpytam, kiedy w takim razie kolejne spotkanie.
No prawdopodobnie w przyszłym roku. Ale ja powiem tak, że na warsztatach językowych i na konferencji Dialog Pokoleń byłem po raz pierwszy w Suwałkach w ubiegłym roku. Natomiast kontakt z panią profesor Falińską miałem od dawna i bywałem na konferencjach organizowanych przez panią profesor w Białowieży, w Łomży. Tu jest efekt tej konferencji łomżyńskiej właśnie, a pierwszy raz z nazwiskiem Barbara Falińska zetknąłem się w 1969 roku, kiedy ukazała się książka pod tytułem Łosice 1264-1966, która była pokłosiem konferencji popularno-naukowej zorganizowanej z okazji 700-lecia miasta Łosic i tysiąclecia państwa polskiego w 1966 roku. W tejże książce pani profesor, wtedy doktor Barbara Falińska, ogłosiła artykuł Badania językoznawcze na Podlasiu ze szczególnym uwzględnieniem powiatu łosickiego. To była moja pierwsza lektura językoznawcza. Byłem uczniem szkoły średniej, co prawda już klasy maturalnej, ale jeszcze uczniem szkoły średniej. Pierwsza lektura językoznawcza.
No i później w trakcie studiów to nazwisko też było mi znane, bo coraz coś się czytało, ale pierwszym tekstem naukowym był tekst Barbary Falińskiej, wspomniany tekst Barbary Falińskiej.
Tak historia zatoczyła koło, można powiedzieć.
Można powiedzieć, że tak, tak. Czyli można też powiedzieć, że tu się wszystko zaczęło w Łosicach.
No i oby trwało jak najdłużej.
Tak. Powtarzając za Janem Pawłem II, tu się wszystko zaczęło.
Tak. Także teraz jeszcze panią doktor zapytamy o to, jak Łosice się podobają, jak się pani tutaj czuje, co może pani dobrego powiedzieć, no i kilka też słów oczywiście na temat konferencji, no bo tutaj, po to się tutaj też spotkaliśmy.
Bardzo się cieszymy, że Dialog Pokoleń zawitał do Łosic. Bardzo gościnnie nas tutaj przyjęto, wyściskano i przekonujemy się, że nie ma dla Państwa rzeczy niemożliwych. Starczy jeden telefon, starczy odezwanie się do właśnie tego znajomego tu czy ówdzie i właściwie wszystkie sprawy, które z pozoru wydają się niemożliwe do realizacji, wykonują Państwo. Właściwie no, to jest ta siła małych społeczności i to jest wielki walor. Za tym tęskni się w dużym mieście. To jest coś, co też warto by ocalać od zapomnienia. Rzeczywiście daje się obserwować taki odpływ ze wsi czy z małych miast do dużych metropolii, ale widać, że ten proces już się zaczyna odwracać, bo rzeczywiście to, co w sercu, to nie zgaśnie. Serce tęskni do tego, skąd wyszło. Ja sama też z takiej małej społeczności, aczkolwiek daleko na Górnym Śląsku się wywodzę i też wiem, co zostawiłam tam daleko w rodzinnych stronach. Tu i każdorazowo, kiedy bywamy w kolejnych miejscowościach w ramach Dialogu Pokoleń, daje się odczuć właśnie tę siłę społeczności, siłę wspólnoty. I staramy się też w ramach projektu te więzi cementować, wzmacniać, pokazywać, że one prawdziwą wartość mają. Bo rzeczywiście ocalanie takiego dziedzictwa językowego, tych resztek gwar, słownictwa, którym posługiwano się na co dzień, to taki merytoryczny cel projektu, ale tu jest jeszcze bardzo wiele takich pożytków ludzkich, powiedziałoby się. Rzeczywiście młodzi rozmawiają ze starszymi, starsi otwierają się na młodszych, nawiązują się te więzi naturalnie. Jest o czym rozmawiać. Przekonujemy się wszyscy, że mamy wiele wspólnych tematów i to jest też siła tego projektu. A przywołana tu pani profesor Barbara Falińska, dziś świętej pamięci już, przez wiele, wiele lat niestrudzenie towarzyszyła temu projektowi. Ona go zresztą wymyśliła dawno temu, W latach jeszcze 60., czy może i jeszcze wcześniej, na Podlasiu, tutaj na tych terenach odbywały się takie obozy gwaroznawcze. I ta tradycja przywołana później po kilku dekadach, czy odrodzona przez panią profesor, między innymi w ramach projektu Dialog Pokoleń, no właśnie zaczyna odżywać, trwa i cieszymy się, że możemy tę jej duchową spuściznę kontynuować.
To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa odnośnie konferencji Dialog Pokoleń oraz odnośnie tego, co myślą o nas uczestnicy tej konferencji. Jak odebrali Łosiczan, jak odbierają nasze miasto, co myślą, co czują. Także prosimy o zostawienie łapki w górę, kolejne komentarze i podsyłajcie nam też tematy, jakimi powinniśmy się zająć w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Do następnego!